dwudziestego piątego listopada w Filii Bibliotecznej numer pięć w Mierzęcicach Osiedlu odbył się Bal Andrzejkowy dla dzieci.
Hokus pokus, czary mary, aby wróżby się spełniły, złóżmy dary.
Organizatorem dzisiejszego wydarzenia jest Gminny Ośrodek Kultury w Mierzęcicach razem z Biblioteką imienia Jana Pawła drugiego w Mierzęcicach. Dzieci, które uczestniczą w dzisiejszym wydarzeniu, czeka dużo magii, wróżb, dobrej zabawy. Myślę, że ten wieczór na pewno zapisze się w tych niezapomnianych. Dzieci pięknie się przygotowały, mają piękne stroje.
Dzieci świetnie odnajdowały się we wszystkich zabawach, jakie zostały dla nich przygotowane.
Przygotowałyśmy z animatorkami wiele zabaw związanych typowo właśnie z imprezą andrzejkową.
Jakie to są zabawy, co czeka na te dzieci, które tutaj dzisiaj przyszły?
Różne. Przede wszystkim będzie to lanie wosku, różne takie związane z liczbami, z zawodami. Dzieciaki na przykład losowały karteczki, odkrywały swoje przyszłe zawody. No, na przykład takie wróżby związane na przykład z układaniem butów, tak? Dzieciaki będą tworzyły taki tunel, zobaczymy, która osoba zwycięży. Mamy też zadania takie konstrukcyjne, takie bardziej współczesne, żeby te dzieci właśnie zaciekawić. Tutaj dzisiaj takim ciekawym akcentem będą też lampy U V, będzie dyskoteka andrzejkowa, bo dzieci to przede wszystkim ruch, więc no, trzeba pozwolić im na to, żeby się po prostu wyszalały. Mamy na przykład koło życzeń, każde dziecko miało okazję, że tak powiem, zakręcić, wybrać konkretny numer, zobaczyć, co się, że tak powiem, pod daną wróżbą kryje. Dzieci też układały ciekawe układanki, musiały połączyć klucze w pary. Była też kula plazmowa, gdzie mogły trochę poczarować i powróżyć to, co czeka ich w przyszłości.
Taka zabawa wymaga wiele energii, więc na uczestników czekał również słodki poczęstunek.
Przebrałam się za Draco Malfoya z Harry'ego Pottera, ponieważ bardzo lubię Harry'ego Pottera, a przyszłam tu dlatego, że jestem tak jakby fanko go, fanką Goku i udzielam we wszystkich konkursach.
A powiedz mi, która zabawa dzisiaj najbardziej ci się spodobała, przypadła do gustu i też dlaczego?
Z wróżbami, bo raz mi się spełniło jedno marzenie,
Co dzisiaj ci wywróżyli i które, którą wróżbę chciałabyś, żeby się spełniła?
żeby zostać malarką w przyszłości,
A dlaczego masz takie marzenie?
bo mam zdolności do malarstwa.
I z kim tu dzisiaj przyszłaś?
Z moimi koleżankami.
I z kim się najlepiej bawisz?
Z Karoliną i Mają.
A powiedz mi, które zabawy przygotowane tutaj przez panie przypadły ci najbardziej do gustu? Co robiłyście na nich i dlaczego te, te ci się podobają najbardziej?
Mi się podobało najbardziej wróżby.
Zdradzisz nam, co ci się wywróżyło?
Dwa razy mi się wywróci, wywróżyło podróż i y, jeden raz, że mm, bym chciała mieć chomika.
I które marzenie chciałabyś, żeby ci się spełniło? Która wróżba?
Żebym miała chomika w tym roku.
Które marzenie lub wróżba chciałabyś, żeby ci się spełniło?
Mm, już dostałam jedną wróżbę, już schowałam ją. Była w tych takich ciasteczkach. To było, że jak będę pomagać innym, to też, to też mi pomogą.
A która z przygotowanych tutaj zabaw tanecznych, ruchowych albo wróżb podobała ci się najbardziej i dlaczego?
Najbardziej mi się podobała ta kula taka, ona była taka fajna, tak się mieniła w oczach.
Zainteresowanie dzisiejszym wydarzeniem było ogromne. W związku z ograniczeniem, jakie tutaj mamy, mogliśmy wpuścić ponad pięćdziesiąt dzieci, ale dla tych, które nie załapały się na dzisiejszą imprezę, mamy niespodziankę. Już w styczniu podczas ferii będziemy organizować bal karnawałowy, a więc myślę, że dzieci skorzystają. Więc zapraszamy już dziś do śledzenia naszej strony, a tam na bieżąco zamieszczamy wszystkie informacje związane z imprezami organizowanymi przez Gminny Ośrodek Kultury w Mierzęcicach.